Prąd oraz ogrzewanie centralne bardzo podrożały. Węgiel również osiąga rekordowe ceny, a zima ma być ostra w tym roku, więc ratuj się kto może. Cudów nie ma, wiele nie zrobisz, ale uszczelnić możesz. Zawsze to trochę mniej kasy będzie wywiewało z naszego domu. Zapraszam do obejrzenia filmu. Jeśli Cię materiał zainteresuje, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz zasubskrybuj mój kanał i włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo. Metod uszczelniania okien jest sporo. Niektóre są dosyć kosztowne i pracochłonne, inne są mniej drogie i trochę prostsze. Ja natomiast przedstawię najprostszą i najtańszą metodę na skuteczne i bardzo tanie uszczelnienie plastikowych okien. Taniej oraz prościej już się chyba nie da. Jeżeli znacie jakąś tańszą i skuteczną metodę uszczelniania okna, to napiszcie o tym w komentarzu. Z dużym zainteresowaniem przeczytam wszystkie Wasze komentarze w tej kwestii. W moim przypadku użyję samoprzylepnej, uniwersalnej uszczelki wykonanej z EPDM, czyli z kauczuku etylenowo-propylenowego o profilu litery D. Muszę przyznać, że w stosunku do niewygórowanej ceny za 1 metr bieżący ta uszczelka ma bardzo dobre opinie wśród kupujących. Faktycznie bardzo dobra jakość. Uszczelka jest miękka i elastyczna, klej bardzo mocno trzyma. Więc co tu jeszcze można więcej wymagać w tej niskiej cenie? Montaż również nie wymaga jakichś nadzwyczajnych uzdolnień manualnych. Pomimo niewątpliwego faktu prostego montażu takiej uszczelki, należy jednak wspomnieć o tym, że jeżeli chcemy, aby taka uszczelka nam skutecznie służyła przez długie lata, to trzeba ją po prostu prawidłowo przylepić. No, mybi nic trudnego. Najbardziej jednak pracochłonne jest czyszczenie i odtłuszczanie futryn po zerwanych starych uszczelkach. Zrywają się prosto i szybko. Pozostawiają jednak po sobie stary mazisty klej. Więc to należy wyczyścić i odtłuścić i dopiero na tak przygotowaną futrynę można skutecznie przykleić naszą nową uszczelkę.
Muszę przyznać, że straszny bajzel jest u mnie na chacie. Ale tak to z reguły bywa podczas przeprowadzanego remontu. Tak więc za jakiś czas remont się skończy, więc również porządek wróci. Mówią, że jak chcesz komuś źle życzyć, to życz mu wesela albo remontu. Faktycznie coś w tym przysłowiu jest. Odklejanie poszło szybko, uszczelki były stare i wysuszone. No, były mocno szczochrane życiem. W zasadzie trudno się dziwić, miały ponad 10 lat. Ciekawe, czy te nowe tyle wytrzymają. Producent deklaruje ich żywotność na poziomie 8 lat, czyli w sumie nieźle, można nawet powiedzieć, że całkiem dobrze. Teraz zabieram się do czyszczenia starego kleju po starych uszczelkach. Do tego celu użyję rozpuszczalnika uniwersalnego. Muszę przyznać, że strasznie skubaniec śmierdzi, ale robotę robi skutecznie. Niemniej jednak, to czyszczenie trzeba było powtórzyć 3 razy, bo za pierwszym razem tylko się to mazidło po starych uszczelkach rozmazało po futrynie. Również po trzykroć spotęgował się smród z tego rozpuszczalnika. No, ale kto kocha, ten cierpi, powiedział jeż, wchodząc na szczotkę ryżową. Bez dokładnego oczyszczenia futryny ze starego kleju, bezsensowne byłoby przyklejanie nowych uszczelek. Więc jeżeli chcemy zapewnić sobie spokój ducha na najbliższe parę lat, to powinniśmy wykonać tą czynność w miarę możliwości dokładnie. Ludkowie mili, dajcie znać, czy macie jakiś lepszy sposób na zmywanie starego kleju po uszczelkach. Bo tak, jak ja to robię, to bardzo śmierdzi rozpuszczalnikiem. Napiszcie to w komentarzu. Bardzo mnie to interesuje, czy da się to zrobić inaczej. Tak więc po starym kleju śladu już nie ma, tylko smród rozpuszczalnika pozostał. Więc za momencik będę przyklejał nowe uszczelki. Najpierw jednak muszę je przygotować. W pierwszej kolejności rozwinę. W drugiej kolejności muszę je rozdzielić, rozrywając w połowie.
Teraz pozostała już tylko praca, łatwa, lekka i przyjemna. Muszę w tym miejscu przypomnieć, że ja nie jestem osobą o jakichś specjalnych zdolnościach manualnych. Wręcz odwrotnie, raczej dyskretnie stronię od wszelkiego rodzaju tego typu wykonywania czynności. W moim przypadku jest to spowodowane, nazwijmy to, brakiem pewności wiary w siebie. Jednak w tym wypadku jako tako jakoś rozsądnie to klejenie idzie. Czego spodziewam się po wymianie na nowe tych starych uszczelek? Ja osobiście spodziewam się utrzymania komfortu cieplnego i akustycznego w naszym mieszkaniu. Należy jednak pamiętać, że wybór właściwych uszczelek jest niezwykle istotny. Jednym z najbardziej wszechstronnych i skutecznych rozwiązań jest zastosowanie uniwersalnych uszczelek samoklejących. Właściwie dobrane uszczelki pomogą nam zapobiegać utracie ciepła z naszego pomieszczenia. Dzięki temu liczę na ograniczenia zużycia energii, co za tym idzie, obniżenie kosztów ogrzewania. Nowe uszczelki w sposób naturalny poprawiają również komfort akustyczny. Redukują dźwięk z zewnątrz, to jest szczególnie ważne w miejscach o dużej ekspozycji na hałas, czyli na dużych osiedlach mieszkalnych albo w budynkach położonych w bezpośrednim sąsiedztwie przy ulicy. Takie uniwersalne uszczelki samoklejące to bardzo popularne rozwiązanie w dziedzinie uszczelniania okien.
Dlaczego tak się dzieje? Głównie na to składa się łatwość ich montażu oraz niezwykle atrakcyjna cena. Uszczelki te są samoklejące, co oznacza, że można je łatwo zamocować bez konieczności stosowania kleju czy specjalistycznych narzędzi. Wystarczy dokładnie oczyścić powierzchnię okna i przykleić uszczelkę. A robi się to szybko, łatwo i przyjemnie. Są elastyczne i można je dostosować do różnych kształtów i rozmiarów okna, to sprawia, że są wszechstronne i odpowiednie do wielu zastosowań. Jak dodamy do tego, że uszczelki te są odporne na działanie wilgoci, promieni UV oraz zmiany temperatury, to wyjdzie nam na to, że będą w stanie zapewnić nam długotrwałą ochronę okna. I to wszystko przy bardzo niewielkim nakładzie finansowym. Tak więc, dzięki takiemu prostemu zabiegowi, możemy znacząco poprawić efektywność energetyczną naszego pomieszczenia, więc to może przełożyć się na niższe rachunki za energię oraz ogrzewanie. Ludkowie mili, napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na temat montażu nowych uszczelek do starych futryn okiennych. Czy waszym zdaniem jest sens reanimować stare plastikowe okna? Czy być może nadeszła już pora na wymianę całej stolarki okiennej? Bardzo mnie interesuje wasze zdanie, więc zapraszam do komentowania. Piszcie śmiało. Lecz nie ma co złowróżyć, bo z reguły jest tak, że jak okno nie jest mocno szczochrane życiem, to przeważnie wymiana uszczelek oraz jakaś lekka regulacja i konserwacja załatwia cały problem na kolejne długie lata. Ale jeśli rama okienna jest poważnie uszkodzona lub zdeformowana, może być konieczna wymiana całego okna.
Warto zaznaczyć, że naprawa okien PCV może być skomplikowana i wymagać specjalistycznego sprzętu oraz wiedzy. Więc jeśli nie jesteś pewny, jak naprawić okno PCV, zawsze warto skonsultować się z profesjonalną firmą zajmującą się naprawą okien. Często wymiana okna jest konieczna w przypadku poważnych uszkodzeń lub gdy okna są już bardzo stare i nieskuteczne pod względem termoizolacyjności. Jest takie stare przysłowie, jak dbasz, tak masz. Więc warto pomyśleć chociaż raz w roku o konserwacji swoich okien z PCV. To jest ważne, aby utrzymać je w dobrym stanie przez wiele lat i zapewnić ich skuteczność. Montaż okien PCV to kluczowy element. Dlatego dobrze jest, jak tym zajmuje się dostawca, aby później uniknąć problemów z gwarancją oraz funkcjonalnością naszych okien. Reasumując, podczas zakupu okien PCV warto wziąć pod uwagę wiele czynników, takich jak izolacja termiczna i akustyczna, rodzaj profili, jakość szyb, okucia, wentylacja oraz renoma dostawcy. Więc dzięki odpowiedniemu przygotowaniu i dokładnemu zrozumieniu tych kwestii, będziesz w stanie dokonać najlepszego dla siebie wyboru, który wpłynie na komfort i efektywność energetyczną Twojego domu. Nie zapomnij również o profesjonalnym montażu, który ma kluczowe znaczenie dla działania okien PCV oraz ich gwarancji. Dziękuję za wspólne obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeśli Cię materiał zainteresował, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo.